Hejka, tutaj dripkaMSP i dzisiaj na prośbę Wicki będziemy robić całkiem inny odcinek. Mam nadzieję, że mój komputer wytrzyma, ponieważ ma 19%, no ale trudno. I na prośbę właśnie oto tej osoby będziemy robić ten odcinek, czyli będę odwzorowywać jakiegoś youtubera właśnie na MSP. Będzie to może Pati z Teamu X, czy jakoś tak, więc sobie dzisiaj odwzorujemy ją i będziemy robić takiego looka, więc chodźmy sobie na zakupy. Mam ze sobą właśnie tablet, więc zobaczymy, jak wygląda ona na Google. Tylko włączę i więc tak, tutaj mam tablet. A więc mamy tu takie zdjęcia i coś sobie wybierzemy. Zrobimy sobie takie zdjęcie, będzie według mnie najłatwiejsze. Ok, więc wchodzimy sobie do sklepu i najpierw może zacznijmy od kitków. Dobra, więc mamy tutaj włoski i to będą na spiętych. Upięcia. I jestem już na stronie piątej i nic na razie nie znalazłam takiego, wiecie, podobnego. Więc szukamy dalej i no takie dłuższe. Jakby takie coś ma. W sumie spoko, tylko właśnie ściągnę na razie to, co mam na sobie. Bo no, <laughs> to ma być całkiem inny look i sobie go na koniec odcinka zakupimy. Według mnie jednakże te włosy są bardziej podobne. Tylko właśnie jest jeden problem, one są za diamenty, więc nie wiem, może coś lepszego sobie znajdziemy za właśnie Star Coinsy, bo diamentów to ja nie chcę za bardzo wydawać na jakieś ubrania. Moi drodzy, znalazłam coś lepszego i jak widzicie, jest to praktycznie takie same. I właśnie to są takie upięcia, raczej są podobne, więc teraz zmienimy kolor. I zmienimy sobie na kolor taki brązowy cały. Więc tu będzie taki brązowawy. Taki w sumie chyba trochę jaśniejszy. Taki będzie ok i u góry tak samo. Zrobimy ten kolor. Ok, więc mamy kolor brązowy. Więc jeśli już mamy włosy, to teraz sobie może przejdźmy do bluz, bo to jest taka bluza. Ok, więc takie w sumie swetry. Jest to bluza z napisem Team X, więc sobie coś może tutaj podobnego weźmiemy. To jest w sumie podobne. A więc zmienimy sobie kolorek na taki lekko niebieski.
Taki oma, taki wiecie, trochę jeansowy, a trochę też nie. Dobra, więc ja zmieniam kolor. Moi drodzy, postanowiłam to zrobić na kolor czerwony. Właśnie ten napis ma na kolorze czerwonym, więc tak chyba będzie ok. Chociaż może to też jest ładne, ale to chyba będzie bardziej podobne, bo ma tą bluzę długą. Chyba że coś jeszcze tutaj znajdę ciekawego. Znalazłam coś lepszego, jest to ta bluza, więc ja sobie jednak to wezmę. Ok, kolor oczywiście ten. No tak, ten jest najlepszy. I ten kolor różowy będzie na kolorze czerwonym i jednak to będzie najlepsze według mnie rozwiązanie. Taki kolor czerwony będzie ok. Przechodzimy sobie teraz do spódniczek. I to będzie chyba w sukienkach. Tak, spódnice. I ma taką czarną spódniczkę, jakąś taką. Chociaż ona bardziej musi być długa, ale no nie wiem, czy taka się tu znajdzie. Zdaje mi się, że ta będzie idealna, więc sobie zmienimy kolor na czarny, bo taki ma. Teraz może przejdźmy sobie do akcesorium i będą to kolczyki, więc biżuteria, okulary i tu gdzieś sobie znajdziemy kolczyki. Ogólnie chyba trafiłam w dziesiątkę. Te kolczyki są takie same, dosłownie jakie ona ma na sobie. Jest to kolor srebrny, więc weźmy sobie taki szary. I to biały jest chyba też takie przeźroczyste srebrne, więc chyba zostawmy sobie jednak ten biały. Tutaj akurat butów nie widać, więc sobie przejdźmy do jakiegoś innego zdjęcia i może jakieś tu buty będą pasować. Znalazłam takie jedno zdjęcie, niestety go nie pokażę, ale widzę buty i są jakieś takie podobne do tego właśnie, więc sobie tutaj zobaczymy. I jakby ten cały look to jednak sobie dodam do listy życzeń. Te buty są najlepsze. Białe tak, ale tutaj kolor jest taki trochę czarnawy, więc taki sobie weźmy. Moi drodzy, mam 6% i zaraz mi padnie komputer, więc muszę się podłączyć. Przed chwilą mi właśnie padł komputer, ale już wszystko działa, więc dobrze. I teraz przejdźmy sobie może do jakiegoś make-upu. A to tutaj w akcesorii i może jakieś, nie wiem, inne. Jednak nic takiego fajnego nie znalazłam, więc cały look się prezentuje tak. Może nie jest super podobny, ale no chociaż trochę i sobie damy go do listy życzeń. I zaraz pozdrowię parę osóbek, które no po prostu albo mi coś dali z listy życzeń, albo nie wiem, grafy. Jak widzicie, pozdrawiam osobę o niku Nikola 123553. Dała mi prezencik i napisała pozdro ty, więc sobie odpiszemy serduszkiem. A i przy okazji otworzymy sobie jej prezencik, więc mamy tutaj Taką spineczkę, bardzo dziękuję, jest śliczna. Dziękuję bardzo osobie o nazwie Doma i Serduszka, ponieważ dała mi praktycznie całą listę życzeń, więc tak, dała mi tyle rzeczy. Oprócz tego, bo tu się mijam dripami. Dała mi tyle rzeczy, więc dziękuję bardzo. Tym bardziej, że jak wiecie czy nie wiecie, ten jakby to na głowę było za 1000 końców. Tak samo jak to było za 1000 końców. 1100 tak dokładnie, więc dziękuję bardzo. I kolejna osoba do pozdrowienia. Pozdrawiam kolejny raz tą osobę o niku Lunksa przez 2A na końcu. Dam ci aż grafka. Osoba jest miła i daje prezenty, więc serdecznie cię pozdrawiam. Możecie oczywiście zakupić mi coś z listy życzeń. Właśnie ten strój Pati, więc no tak, oto jest moja lista życzeń, to jakby to nie jest ten do stroju Pati, ale no takie jakby coś. To wszystko to jest właśnie jej strój, więc możecie mi zakupić, będę wdzięczna. To byłoby na tyle, jeżeli kogoś pominęłam z pozdrowieniami, a ktoś mi na przykład coś dał, to sorka, ale nie za bardzo się w to orientuję, więc pozdrawiam Was wszystkich. No i to byłoby na tyle, pa pa!